Ej! Ej!
Stój!
Stój!
Stój, bo!
Stój!
Bo strzelam!
Stój! A! Mam cię.
Coś się panu stało? Mogę jakoś pomóc?
Zła, złapaliśmy cię na gorącym uczynku, łobuzie ty.
Mnie? Ale o co chodzi?
I on, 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 on nic nie ma, on ma pusto w rękach, to, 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 to ma nie ten.
A może wyrzucił po, po drodze?
Jak to wyrzucił? Gdzie, kiedy?
Wzięliście mnie za włamywacza? Panowie, co wy? Sąsiada nie poznajecie? Ja tu biegam codziennie rano.
To e, przepraszamy, to zaszła po, pomyłka. Znaczy, odwrót.
Do widzenia.
Do widzenia.
Co to w ogóle było? Jeszcze biegliśmy taki kawałek.
A to nie marudź, no. Przynajmniej się rozgrzaliśmy. O! A w ogóle to, to gdzie my jesteśmy?
Znam skrót.
Chodź! Chodź, chodź.
No, to nie poganiaj już. Oła. Ktoś nas zobaczy, pospiesz się. Pospiesz się.
O, masz, no i patrz. Nowa kurtka. Kurczę, no co mnie podkusiło, żeby przez płoty jakieś przełazić? Co to w ogóle jest?
Przez Przez płot, jakbyś nie chciał ścigać Bogu ducha winnego sąsiada, to byśmy przez ten płot nie przechodzili.
Matko jedyna. Hola, hola, ej, ej, co wy tu robicie?
My...
Co?
Yy...
Przechodziliśmy.
Tak.
I, i, i zabłądziliśmy, ale my już idziemy.
Ale nie tak prędko stać, bo zaraz spuszczę psy.
Nie! Y...